Teraz jest bardzo fajny okres do tego, przynajmniej ja go wykorzystuję, aby akumulować. Też dokupowałem gdzieś tam na tej korekcie, więc zaraz Wam to wszystko pokażę. Ja bym to traktował jako przestrogę, że jednak w kontekście rynku kryptowalut też czyny mają swoje konsekwencje. A informacja, na którą wszyscy my się z utęsknieniem czekamy, czyli halving Bitcoina, który będzie miał miejsce dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Regulator podejmie podobne kroki w odniesieniu do produktów na Ethereum.
Jeżeli interesują Cię kryptowaluty, inwestycje i budowa finansowej niezależności, to zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek.
W pierwszej kolejności przechodzimy do aktualnych wycen na rynku kryptowalut. Bitcoin lekko ponad sześćdziesiąt sześć tysięcy dolarów, Ethereum trzy tysiące trzysta niecałe pięćdziesiąt i oba, obie kryptowaluty są tak naprawdę na około sześcioprocentowym minusie w ciągu ostatnich siedmiu dni. Większość altów z tej takiej naszej topki oczywiście spadła, spadła zdecydowanie więcej. Tutaj mamy Shiba minus szesnaście, Polkadot minus jedenaście, Chainlink minus osiem i pół, mniej spadł widzę Tron, Polygon minus jedenaście i pół i tak dalej. Więc tutaj widzimy lekkie odreagowanie tego rynku. Ostatni materiał tworzyłem dla Was piątego marca, dokładnie miesiąc temu. I miesiąc temu Bitcoin tak naprawdę był na e, bardzo zbliżonych poziomach, jak, e, jak jest teraz, czyli sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem tysięcy dolarów. No i potem nastąpiła e, szybka korekta do sześćdziesięciu jeden. Następnie podjechaliśmy sobie do siedemdziesięciu trzech i zaczęliśmy, zaliczyliśmy ten lokalny e, szczyt, który mieliśmy właśnie czternastego marca, co było też dwa dni przed konferencją, którą mieliśmy z Philem. No i od tego momentu mocna, mocna korekta na sześćdziesiąt jeden tysięcy sześćset. Też dokupowałem gdzieś tam na tej korekcie, więc zaraz Wam to wszystko pokażę. I znowu potem odreagowanie, leciliśmy do góry, chwilę się trzymaliśmy na tych siedemdziesięciu jeden tysiącach, no i ponownie mamy spadek. Taki moment na rynku przed halvingiem, myślę, że taki naturalny. Mieliśmy dosyć mocne, mocne wzrosty, teraz mamy odreagowanie, trend boczny. Domyślam się, że mniej więcej tak to będzie wyglądało do tego halvingu, gdzie będziemy odbijać się góra, dół, góra, dół. Ciągle będzie nas teraz też trzymać, no, gdzieś tam to poprzednie A T H. Myślę, że, że kilka razy jeszcze się od niego odbijemy i dopiero gdzieś tam po halvingu, jak już będziemy mieli sprawę wyjaśnioną, znowu wzmożone zainteresowanie, bo znowu dużo mediów będzie pisało o tym, że halving na Bitcoinie nastąpił, ponowny wzrost zainteresowania i myślę, że ponownie ten popyt wzmożony nam na ten rynek wróci. Natomiast teraz jest bardzo fajny okres do tego, przynajmniej ja go wykorzystuję, aby akumulować. No właśnie, jeżeli będą jeszcze większe spadki, jeszcze bardziej akumulować sobie tą cenę i uśredniać ją w dół, a jeżeli będziemy iść do góry, no to nic, tylko się cieszyć. Także teraz przechodzimy do kilku najważniejszych informacji, a potem do analizy tego, co zadziało się w serii D C A i jak ta cena się uśredniła. Na pierwszy ogień informacja o tym, że Sam Bankman-Fried spędzi dwadzieścia pięć lat w więzieniu, dostał wyrok. Myślę, że to jest bardzo pozytywna informacja, bo pokazuje jednak, że, że są konsekwencje pewnych działań gdzieś tam, niezależnie od swoich powiązań, choć Wiadomo, to co my widzimy, to jest tylko teatr, to co się dzieje gdzieś tam za zamkniętymi drzwiami, to wszystko i tak jest gdzieś tam ustawione i my po prostu możemy domniemywać, jak to tak naprawdę wygląda. Natomiast być może jest kozłem ofiarnym, być może faktycznie za tym wszystkim stał. Tego się nie dowiemy. Natomiast dobra informacja jest taka, że trafia do więzienia na dwadzieścia pięć lat, ktoś odpowie za, za te wszystkie oszustwa związane z F T X-em. Ja bym to traktował jako przestrogę, że jednak w kontekście rynku kryptowalut też czyny mają swoje konsekwencje i nawiązałbym od razu do rozliczania się z podatków kryptowalutowych, ponieważ mamy jeszcze niewiele czasu, aby to zrobić. P I T trzydzieści osiem, wystarczy wpisać, za ile się kupiło w danym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim teraz, no bo za niego się rozliczamy, za ile się sprzedało. Jeżeli wychodzi na to, że byliśmy na zysku, no to płacimy dziewiętnaście procent podatku od tego. Jeżeli za więcej kupiliśmy niż sprzedaliśmy, no to tego podatku nie ma, także pamiętajcie, aby się rozliczyć, no bo jest to prostsze, nawet jeżeli nie mieliście zysku, to trzeba się rozliczyć z tego względu, żebyście potem po prostu w kolejnych latach mogli sobie te koszty uzyskania przychodu z lat poprzednich bez problemu wliczać do tego swojego rozliczenia. Kolejna ważna informacja, na którą wszyscy my się z utęsknieniem czekamy, czyli halving Bitcoina, który będzie miał miejsce dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ja przypominam sobie, choć to był bardzo dziwny czas, no bo była pandemia w dwa tysiące dwudziestym podczas halvingu, z tego co pamiętam, to chyba był jakoś początek maja. Pamiętam tą narrację na Twitterze, pamiętam jak były różnego rodzaju live organizowane, gdzie, gdzie wszyscy po prostu odliczali i patrzyli, jak te bloki się zmieniają. Na pewno teraz z trochę większym dystansem do, te, do tego podchodzę. No, halving jest nieunikniony, jest zaprogramowany. Jeżeli chodzi o samo wydarzenie na Bitcoinie i tam no raczej nie ma co się zepsuć i co się wydarzyć w kontekście jakiegoś zepsucia się Bitcoina i tak dalej. Natomiast oczywiście ten halving spowoduje, że ponownie będziemy mieli wydobywane mniej bitcoinów, ta nagroda za blok będzie zmniejszona, no i zamiast dziewięciuset bitcoinów dziennie będzie około wydobywane czterysta, co wraz z tym, że mamy już wprowadzone E T F-y, że będziemy mie-, mamy teraz odreagowanie i po tym halvingu powinniśmy gdzieś tam mieć wzrost zainteresowania, no jest bardzo, bardzo, bardzo bycze i dlatego też to Wam wspomniałem, że wykorzystuję ten moment tej korekty, delikatnej, ale jednak korekty tego trendu bocznego na to, żeby po prostu pakować swoje torby, uśredniać tą cenę, no bo wydaje mi się, że tak jak tęsknimy teraz za Bitcoinem po dwadzieścia, po trzydzieści tysięcy, być może po czterdzieści tysięcy dolarów, tak będziemy tęsknić, myślę, że w przyszłym roku, czy, czy jeszcze w tym roku za Bitcoinem po te sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt tysięcy dolarów, a przynajmniej tego i sobie Wam oczywiście życzę. Także halving Bitcoina, pamiętajcie, myślę, że gdzieś tam z mojego doświadczenia, z tego co, co uważam, jeżeli chodzi o rynek, no to nie widzę tutaj większego hype'u i raczej większych większych wzrostów przed tym wydarzeniem. To tak naprawdę mamy do tego wydarzenia dwa tygodnie. Raczej spodziewałbym się być może nawet lekkiego odreagowania po samym halvingu, no i później w takim średnim terminie idziemy do góry. Teraz lekki update, jeżeli chodzi o E T F-a na Ethereum. Możemy przeczytać na CoinDesku, że Komisja Papierów Wartościowych i Giełd, czyli S E C Stanów Zjednoczonych, otworzyła okno na komentarze dotyczące trzech propozycji funduszy inwestycyjnych typu E T F opartych na Ethereum. Propozycje E T F związane z Grayscale Investments, Fidelity i Bitwise zostaną poddane trzytygodniowemu okresowi komentarzy zgodnie z ogłoszeniami opublikowanymi we wtorek przez agencję w celu pozyskania komentarzy na temat proponowanej zmiany regulacji od zainteresowanych osób, czyli dalej gdzieś tam S E C chce jeszcze trochę czasu ugrać przed wprowadzeniem tego E T F-u. Dlaczego? Nie wiem, ale się też nie domyślam. Pomimo rosnących nadziei po zatwierdzeniu przez S E C E T F-ów na Bitcoina w styczniu, analitycy branżowi stali się mniej optymistyczni, że regulator podejmie podobne kroki w odniesieniu do produktów na Ethereum. Komisja została zmuszona do porzucenia swojego wcześniejszego sprzeciwu wobec wniosków dotyczących Bitcoina po kluczowej przegranej w sporze sądowym z Grayscale, co możecie pamiętać, a urzędnicy S E C argumentują, że zatwierdzenie E T F-ów na Bitcoina no nie ma zastosowania do innych tokenów, czyli nie możemy sobie powiedzieć, że zaakceptowaliście E T F-a na Bitcoina, to teraz dawajcie na Ethereum i, i na poszczególne inne coiny. No jednak to jest bardziej skomplikowana sprawa niż się wydaje. dwudziestego trzeciego maja jest ostatecznym terminem dla S E C na podjęcie decyzji w sprawie niektórych wniosków E T F-owych, no i do tego czasu będziemy czekać. Ja szczerze mówiąc, że ja bardzo długo, cały czas tak naprawdę e, akumuluję Ethereum. <laughs> Jeszcze pamiętam, jak to kiedyś Ethereum kupowało się po sto, po dwieście dolarów. Jak urosło na trzysta, czterysta, to już mówiłem, Jezu, jak drogo, to, to już się tego nie opłaca kupować. Teraz nie popełniam tego błędu. Było tysiąc, było dwa tysiące, było trzy tysiące, niedawno było cztery tysiące, teraz jest trzy tysiące trzysta. Ja sobie to dalej na spokojnie akumuluję, tą cenę uśredniam, tak jak Wam pokazywałem, tak jak Wam będę zaraz pokazywać też na, między innymi na tej serii uśredniania ceny. Natomiast jeżeli chodzi o samo rozegranie się E T F-ów, to myślę, że to nie będzie takie większe wydarzenie fundamentalne bardzo mocno, natomiast w kontekście eksplozji ceny w krótkim terminie myślę, że nie. Raczej bym zakładał, że rozegra się nam to podobnie jak z E T F-em na Bitcoina, gdzie po prostu być może będzie jakiś wzrost przed wydarzeniem, natomiast samo wydarzenie albo będzie to korekta, albo będzie po prostu trend boczny, no bo te E T F-y tak naprawdę muszą się rozpędzić, żeby żeby ten popyt i ten kapitał zaczął napływać do tych, do tych E T F-ów i skupować tam te etery i je blokować, zabierać tą podaż, więc z tego względu też tutaj nie gram jakkolwiek pod to wydarzenie, bardziej po prostu akumuluję cały czas sobie Ethera. Nawiązując jeszcze do konferencji, którą organizowaliśmy wspólnie z Philem Koniecznym, którą otwieraliśmy możliwość zapisów do mentoringu, chciałem Wam ze swojej strony, ze strony całego zespołu Instytutu i Phila bardzo podziękować, że w tym wszystkim z nami wspólnie uczestniczyliście. Konferencja trwała trzy godziny, bardzo dużo wartościowych wskazówek od Phila możecie znaleźć na jego kanale, tam są trzy powtórki konferencji dodane, oglądało je ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy osób, na samym konferencji było niecałe pięćdziesiąt tysięcy osób, także bardzo fajnie. No i w ramach też podziękowania chcieliśmy dać Wam prezent. Jak możecie zauważyć, jest to Krypto Starter. Jest to program, który Phil stworzył dla osób najbardziej początkujących, dlatego się nazywa Krypto Starter. Normalnie jest on za sto złotych, po prostu można go sobie kupić, natomiast dla Was on będzie do odbioru przez pewien czas za darmo. Link macie w opisie tego materiału, więc jeżeli chcecie po prostu odebrać sobie te materiały od Phila, no to na ten moment możecie to zrobić całkowicie za darmo, bez żadnych ukrytych haczyków. W ramach podziękowania jesteśmy po prostu bardzo wdzięczni, że z nami w tej, w tej kampanii uczestniczyliście. Także jeszcze raz bardzo dziękuję. Moi drodzy, przechodzimy już do serii uśredniania ceny. Ja oczywiście nie jestem <laughs> inwestorem Excelowym, choć, choć nie są to jakieś duże kwoty, na jakich teraz tą serię Wam obrazuję. Natomiast żeby sprawiedliwości stało się zadość, no to tutaj oczywiście kupię po prostu przy Was. Jeżeli chodzi o Ethera, no to tutaj mamy za sto sześćdziesiąt osiem Tetherów kupionego i tak samo robimy z Bitcoinem, jeżeli chodzi o, o zakupy pod tą serię. I następnie będziemy sobie kupować też Chainlinka, no bo cały czas regularnie dokupuję tego Chainlinka, choć z nim tam się za dużo nie dzieje, jeżeli chodzi o tą cenę. Tak naprawdę, nie wiem, Chainlink to wygląda w ogóle jak jakiś stablecoin, ale oczywiście także go akumuluję i zaraz Wam pokażę, jak sobie to wszystko uzupełnię już w Excelach, żeby można było to wszystko ładnie policzyć. Także dajcie mi chwilę. Dobra, także tutaj sobie jeszcze dobiorę Chainlinka za stówkę i przechodzę już do tematu tego, aby uzupełnić po prostu Excel, żeby pokazać Wam, jak wyglądają na ten moment wyniki. No dobra, moi drodzy, chwila wyjaśnienia. Pierwsza seria D C A, którą robiłem od dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, prowadziłem ją dla Was, na tą, na nią nie patrzymy teraz. Natomiast seria numer dwa, czyli tą, którą zaczynałem prowadzić ostatnio po zakończeniu tamtej, jak możecie zobaczyć dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i tak naprawdę tutaj zeszło mi na nią dziesięć zakupów.
Każdy tak naprawdę po dziesięć procent i ją możemy sobie już podsumować, więc ja po prostu zrobię tutaj przybliżenie, jeżeli o to chodzi. I możecie zauważyć, że tutaj były ostatnie zakupy piętnastego marca, następnie mieliśmy korektę, no i dokupowałem dziewiętnastego i dwudziestego marca. dziewiętnastego marca, jak możecie zauważyć, tutaj wtedy piętnastego kupowałem po sześćdziesiąt osiem sześćset, następnie dziewiętnastego marca cena spadła sześćdziesiąt cztery, no do sześćdziesięciu pięciu możemy powiedzieć tysięcy dolarów. I już stwierdziłem, że w sumie to, to można sobie coś dobrać, jak będzie jeszcze spadać, to kupię po prostu jeszcze raz. No i ponownie kupiłem jeszcze raz dwudziestego marca. Ja tutaj no niestety nie udało mi się idealnego dołka złapać, jest to zawsze bardzo, bardzo ciężkie. Natomiast już sobie to otworzymy. Tutaj mamy datę dwudziestego dziewiątego marca. Tak, no i to tutaj, tutaj było, nie? dziewiętnastego marca kupowałem gdzieś na tym poziomie i później dwudziestego tutaj nie wyłapałem tego dołka sześćdziesiąt jeden sześćset, no ale po prostu po te sześćdziesiąt dwa z hakiem e, zakupić się udało. No i tak jak Wam też mówiłem, zwykle są takie większe spadki, minus dwadzieścia procent od jakiegoś lokalnego szczytu, no to wtedy dobieram za dwadzieścia procent kapitału, więc no po prostu tutaj dziesięć procent kapitału, dziesięć procent kapitału poszło w ciągu tych dwóch dni, więc powiedzmy to liczę jako taki zakup dwadzieścia procent. No nie liczę, jak to by się uśredniło, jakbym to kupował po prostu na, za jeden razem, ale no to gdzieś tam by było około sześćdziesiąt trzy tysiące za bitcoina, no i trzy dwieście około za Ethera. Natomiast pewnie Was interesuje, jak te dziesięć zakupów od dwudziestego szóstego grudnia do dwudziestego marca wygląda na, na podsumowaniu, ponieważ powiedzmy robiąc te dziesięć zakupów zakończyłem tą serię, no i znowu już po prostu robię w kolejnej, w kolejnej tabeli, analizuję sobie i zapisuję te zakupy, które robię dalej co tydzień, no bo cały czas tą serię będę po prostu prowadził, ale będzie można zobaczyć znowu, jak, czy to uśrednianie ceny, te dziesięć zakupów, które na przykład zacząłem teraz po zakończeniu tego, który, który przed chwilą, o którym przed chwilą dla Was mówiłem, na przykład wyjdzie lepiej, zyskownie, nie? Bo będziemy teraz mieli na przykład korektę przez dwa miesiące, no i być może ktoś, kto potencjalnie wchodził w rynek później i zaczął uśredniać cenę od marca dwa tysiące dwudziestego czwartego, a nie od grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, wyjdzie na tym lepiej. Chcę to zobaczyć, też Wam o tym powiem, więc, więc myślę, że będzie ciekawie. Dobra, wracamy do wyników tego, jak to wyglądało, jak wyglądała seria, która zaczęła się w grudniu, a skończyła w marcu. Uśredniona cena bitcoina to pięćdziesiąt pięć niecałe tysięcy dolarów, natomiast Ethera niecałe trzy tysiące. Tutaj macie podane aktualne kursy, znacie je dobrze, sześćdziesiąt sześć tysięcy ponad bitcoin i trzy tysiące trzysta niecałe pięćdziesiąt Ether. Aktualna ilość Was nie interesuje. Zainwestowana kwota, oczywiście mówię, że, że to taki kapitał jest przykładowy, który tutaj wrzucam, już go robiłem na poprzedniej, więc, więc go już nie zmieniam. No i co? Jaki mamy tutaj zysk? Na Bitcoinie wygenerowane dwadzieścia pięć procent zysku, na Etherze siedemnaście przecinek dwa dwadzieścia cztery procent zysku. No i ponownie, tak jak możecie zauważyć jeszcze tutaj na tej wcześniejszej mm, serii, Bitcoin dużo więcej urósł od Ethera i tutaj tak samo być może nie aż tak dużo urósł, ale nieco więcej, ponieważ procentowy skład portfolio, jeżeli zaczynam i kupuję cały czas pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, no to Bitcoin w tym portfolio teraz wynosi pięćdziesiąt jeden przecinek sześć procent, a Ether oczywiście mniej, czyli czterdzieści osiem przecinek cztery procent. Natomiast w tej serii, która była realizowana od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no to możecie zauważyć, że tutaj Bitcoin, Bitcoin finalnie w portfelu skład pięćdziesiąt osiem i pół procent, a Ether czterdzieści jeden procent, więc ten Ether zdecydowanie, zdecydowanie mniej urósł od Bitcoina. No kiedyś, przynajmniej z mojej perspektywy, będzie musiał go zacząć gonić, jeżeli chodzi o tą hossę. No i z każdym dniem myślę, jesteśmy tego bliżej niż dalej. Być może mocno pomoże ten E T F na Ethereum i jak to wejdzie też w odpowiednią narrację rynku. Oczywiście tutaj już te zyski są bardzo duże, no ale z racji tego, że po prostu ta cena uśredniona tutaj Bitcoina była siedemnaście i pół tysiąca, a Ethera tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Także słuchajcie, jeżeli chodzi o tą, o tą serię tutaj, którą właśnie dwudziestego marca zakończyłem, no bo zrobiłem ten ostatni zakup, dwadzieścia jeden procent zysku, tak naprawdę na ten moment no jest to niewiele, patrząc na potencjał rynku kryptowalut. Oczywiście to będzie się zmieniać wraz ze, ze zmienianiem się wycen na rynku kryptowalut, natomiast na razie sobie to zostawiamy, z tym nic nie robimy, będziemy sobie patrzeć, jak ten kapitał pracuje i jak na przykład w perspektywie roku po zakończeniu akumulowania czy po pół roku będzie na tym wynik. Natomiast jeżeli chodzi o tą kolejną znowu serię, czyli kolejne zaku-, dziesięć zakupów, które teraz będę realizował, no to pierwszy był dwudziestego dziewiątego marca. Zakupu, udało mi się zakupić, słuchajcie, bitcoina po równe siedemdziesiąt tysięcy dolarów. Taki mały sukces. Ether wtedy trzy tysiące pięćset czterdzieści siedem. No i dzisiejsze zakupy z czwartego kwietnia. Bitcoin po sześćdziesiąt sześć tysięcy pięćset, Ether trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć, więc tutaj tak naprawdę jeszcze za bardzo nie ma o czym gadać. Jeżeli chodzi o Chainlink, no to tutaj, tak jak mówię, jest to taki, można powiedzieć, trochę stablecoin. Jak możemy sobie zobaczyć z perspektywy gdzieś tam miesiąca, no to czy nawet dłuższej, powiedzmy tutaj od lutego, jak już Chainlink wjechał na te dwadzieścia dolarów, no to na tych dwudziestu dolarach, wokół tych dwudziestu dolarów się waha. Jak tutaj nam w październiku wjechał na poziom czternastu do piętnastu dolarów, to też na tym poziomie ciągle się przez kilka miesięcy wahał, przez trzy miesiące około, więc myślę, że teraz no, będzie, będzie trochę podobnie, patrząc na te fundamenty Chainlinka, patrząc na to, że dalej grube ryby go akumulują, o czym też Phil wspominał, więc myślę, że tutaj potencjał jest fajny, żeby sobie tego coina akumulować i, i po prostu nie bać się, bo też ma fundamenty i tutaj raczej jest mniejsza szansa, że kapitał się straci niż na jakichś innych, bardziej ryzykownych altach. Moi drodzy, na sam koniec zostawiam Was z przemyśleniem i grafiką, która bardzo mi się spodobała, ponieważ tak jak sobie o tym pomyślałem, no to Będąc na tym rynku kryptowalut od dwa tysiące, no tak bardziej powiedzmy osiemnastego, dziewiętnastego roku, no to faktycznie ta grafika odzwierciedla pewne, pewne rzeczy w kontekście tego, że gdy w ten rynek, gdy się po części temu rynkowi poświęcimy, jeżeli chodzi o czas, o zaangażowanie, o zrozumienie tego, no i w późniejszym etapie kapitał, no to potem długoterminowo naprawdę bardzo mocno nam to rośnie i bardzo mocno nam to pomaga. Można dzięki temu stać się bardziej niezależnym, niezależnym i po prostu mieć w życiu dużo łatwiej, gdzie pieniądze nie są aż takim ograniczeniem czy problemem, no bo na wszystkie tematy zdrowia, hobby, wyjazdów po prostu się je ma. I tego Wam życzę, abyście tą hossę, która być może jest taką ostatnią hossą, która da naprawdę dużo zarobić, patrząc na te wszystkie regulacje, które idą, patrząc na instytucje, które wchodzą i które będą trzymały pewnie nad tym łapę, no to życzę Wam, żebyście wykorzystali ten etap tego roku, tego półtora roku na to, żebyście właśnie swoją niezależność budowali. Tego Wam życzę. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć.